Czasem dlatego ciężko jest nam przyjść do Boga, bo znamy swoje czyny i czujemy potępienie. To potępienie, ono świadczy nam, tak jakby mówi, jak ty, taki grzesznik, możesz przyjść do Boga. Natomiast Bóg zupełnie inaczej patrzy na ciebie. On zupełnie inaczej rozpatruje relacje z tobą. W Rzymian 3 rozdział, 23 werset jest napisane, gdyż wszyscy zgrzeszyli, ale usprawiedliwienie otrzymujemy za darmo, z Jego łaski, przez odkupienie w Chrystusie Jezusie. A więc z tego wynika, że Bóg usprawiedliwia ciebie i czyni ciebie tak naprawdę usprawiedliwionym, tak po prostu, za darmo, jeśli tylko w to wierzysz. Jedyny warunek, który Bóg stawia tutaj, ty masz uwierzyć w Jego miłość. Masz uwierzyć, że to usprawiedliwienie otrzymujesz za darmo. A więc z całego serca do tego ciebie zachęcam.